Witam Was wszystkich serdecznie. Lech Poznań od dłuższego czasu poszukiwał bocznego obrońcy i w końcu go znalazł. Nowym zawodnikiem Kolejorza został w ramach wypożyczenia Rasmus Carstensen. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie m.in. o tym, jaki to piłkarz, dlaczego Lech go sprowadził i czy jest szansa, że w Kolejorzu zostanie na dłużej. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli pod tym materiałem będzie ich 200, no to już jutro kolejny film na temat jakiegoś transferu na tym kanale, także zachęcam do zostawienia kciuka w górę, no i zachęcam też oczywiście do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdźmy już do Rasmusa Carstensena, który jest oczywiście prawym obrońcą, pochodzi z Danii, ma 24 lata, mierzy 1,83 m wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 1 000 000 euro. Do Lecha Poznań trafia jednak w ramach wypożyczenia na najbliższe pół roku. Umowa nie zawiera opcji wykupu, natomiast niewykluczone jest to, że po zakończeniu tego wypożyczenia Lech przystąpi do negocjacji. Rasmus Carstensen swoją piłkarską karierę rozpoczynał w Virklund, z którego w wieku 13 lat trafił do młodzieżowych drużyn Silkeborga. W Danii był piłkarzem, który się wyróżniał. Rozegrał dla swojej drużyny aż 89 spotkań, strzelił dwie bramki i zaliczył aż 24 asysty, więc w 2022 roku sięgnęło po niego Genk, natomiast w Belgii się nie przebił. Dla pierwszej drużyny Genk rozegrał tylko 4 spotkania, w których zaliczył asystę. Nie był w stanie przebić się do wyjściowej jedenastki, gdyż konkurentem był Daniel Munoz, który notabene jest obecnie prawym obrońcą Crystal Palace Premier League, zatem jak widać ta konkurencja naprawdę była solidna. Gdy więc w lipcu 2023 roku zgłosiło się po niego FC Köln, no to postanowił z tej okazji skorzystać. Rasmus stał się podstawowym obrońcą w drużynie z Bundesligi, rozegrał w niej 23 spotkania, w tym 18 od pierwszej minuty, zaliczył też jedną asystę, ale stracił miejsce w składzie pod koniec sezonu. I do dzisiaj go nie odzyskał, pomimo tego, że Köln spadło do drugiej Bundesligi, no to Carstensen dalej grzeje ławę. W tym sezonie rozegrał tylko 4 spotkania, zaledwie 178 minut, między innymi dlatego, że w zespole bardzo urosła rola Jana Tillmana, młodzieżowego reprezentanta Niemiec, w szczególności po zmianie formacji na trójkę obrońców i wahadłowych. Tillman był wcześniej rozpatrywany jako zawodnik nieco bardziej ofensywny, skrzydłowy, natomiast po zmianie formacji został etatowym wahadłowym i prawą stronę zamknął. Zimą szukano więc w Köln rozwiązań, aby Carstensena wypożyczyć. Akurat złożyło się tak, że Lech Poznań potrzebował bocznego obrońcy. Akurat złożyło się tak, że Carstensen jest Duńczykiem, podobnie jak trener Lecha Poznań Niels Frederiksen, który miał bardzo mocno o ten transfer zabiegać, więc wszystko połączyło się w całość. No i w Kolejorzu Carstensen wylądował w ramach wypożyczenia. Historię tego piłkarza już mniej więcej poznaliście, więc przejdźmy do tego, jakim jest zawodnikiem. Przede wszystkim jest to obecnie piłkarz do odbudowy, gdyż w tym sezonie rozegrał zaledwie 4 spotkania, tylko 178 minut.
Do tego w tych ostatnich tygodniach nie miał okazji przygotowywać się do sezonu z Lechem Poznań, także będzie musiał nadrobić zaległości, wdrożyć się do drużyny, aby rywalizować o miejsce w składzie. Jest to jednak piłkarz uniwersalny, może zagrać na kilku pozycjach, nie tylko na prawej obronie, ale też na prawym skrzydle, czy chociażby lewej stronie defensywy, więc może w zasadzie rozwiązać dwa problemy Lecha Poznań. Zresztą Rasmus Carstensen miał okazję występować na lewej stronie defensywy dla FC Köln i tak na temat jednego z tych występów wypowiadał się trener tej drużyny, Gerhard Ströber. Rasmus spisał się dobrze. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak zinterpretował tę pozycję. Był niebezpieczny w ataku, dobry w sytuacjach 1 na 1 i niezawodny w obronie. Miał dobre, dynamiczne momenty. Natomiast FC Köln na dłuższą metę na lewej stronie defensywy też się nie przebił. Jest to jednak piłkarz, który wyróżnia się warunkami fizycznymi. Jest piłkarzem postawnym, dosyć silnym, a do tego szybkim i też zwinnym. Lubi mieć głębię, lubi wchodzić w przestrzeni, bardzo dobrze czuje się przy linii bocznej. Jest nieco innym bocznym defensorem niż chociażby Joel Pereira. Natomiast podobnie jak Portugalczyk ma sporo takich inklinacji ofensywnych, ciągnie go do przodu. Gdy grał w Bundeslidze, no to notował średnio 5 pojedynków ofensywnych na 90 minut, też średnio 2 razy na 90 minut wchodził w dribbling. Oczywiście nie wszystko mu wychodziło, można było odnieść takie wrażenie, że to tempo Bundesligi jest dla niego zbyt wysokie, tylko 32% z tych pojedynków ofensywnych wygrywał, też tylko 39% z tych driblingów to były udane próby. Natomiast pomimo tego, że nie wszystko mu wychodziło z przodu, warto go pochwalić za trzy aspekty. Przede wszystkim za to, że był w ofensywie aktywny, że nie bał się wchodzić w pojedynki. Do tego za to, że kreował więcej niż może się wydawać, gdyż w tamtej kampanii w Bundeslidze zaliczył tylko jedną asystę. Natomiast gdy spojrzymy sobie na statystykę expected assist, a więc takich asyst oczekiwanych, no to ona jest na poziomie 2,7 z tamtego sezonu, więc koledzy nie wykorzystywali wszystkich sytuacji, które kreował. No i też warto dodać, że jest to piłkarz obunożny, także nie ma żadnych ograniczeń w ofensywie pod tym względem, potrafi też dograć lewą nogą. Natomiast nie ma nad wyraz dobrze ułożonej stopy, często zdarzy mu się zagrać niedokładnie. W tym sezonie w Bundeslidze, w sezonie 2023-24 notował średnio 3,2 wrzutki na 90 minut, natomiast celność tych dośrodkowań wynosiła zaledwie 24%. Też zagrywał niedokładnie, gdyż celność jego podań wynosiła 73%, celność długich podań zaledwie 36%. Notował też bardzo dużo strat, no bo średnio aż 13 na 90 minut. Można było po prostu odnieść takie wrażenie, że tempo Bundesligi jest dla niego troszeczkę za szybkie. W defensywie też miał swoje problemy, idealny w obronie nie był, notował co prawda sporo, no bo średnio 5,4 przechwyty na 90 minut, ale trzeba mieć na uwadze, że Köln walczyło o utrzymanie i finalnie z ligi spadło, także miał wiele sytuacji do bronienia. Nie bez powodu notował aż 9,5 pojedynków defensywnych średnio na 90 minut.
Co było drugim wynikiem w Bundeslidze, także zaangażowania w obronie odmówić mu nie można. Wygrywał jednak 60% tylko z tych pojedynków, co jest raczej przeciętnym wynikiem. No i też miał spore problemy z tym, aby wracać do defensywy, gdy zapędzał się do ataku. Notował zaledwie 7 powrotów na 90 minut średnio w Bundeslidze przy 13 stratach. Ta dysproporcja jest dosyć spora. Często miał problem, aby wrócić do obrony po swoim ataku prawą czy też lewą stroną. To tempo po prostu, odnoszę takie wrażenie, było po prostu dla niego zbyt duże. Dlaczego Lech Poznań zatem sprowadził Rasmusa Carstensena? Przede wszystkim Kolejorz potrzebował piłkarza, który jest w stanie zagrać na prawej i lewej obronie, bo gdy spojrzymy sobie na sytuację kadrową Lecha Poznań na prawej stronie defensywy, to tam jest oczywiście Joel Pereira, piłkarz podstawowy, no i zmiennik Ian Hoffman, który jesienią spisywał się zdecydowanie poniżej oczekiwań, miał naciskać na Joela Pereirę, no a tak nie było, no i obecnie jest rozważane jego wypożyczenie. Kolejorz potrzebuje piłkarza, który jest w stanie na Joela Pereirę naciskać, no i Carstensen właśnie takim zawodnikiem ma być. Na lewej stronie defensywy jest za to w Lechu Poznań Michał Gurgul, ta opcja podstawowa, no i też Maksymilian Pingot, który ewentualnie na tej pozycji może zagrać. Natomiast obaj panowie to jeszcze piłkarze dosyć młodzi, niedoświadczeni, no i też zawodnicy, którzy są nieco bardziej defensywni niż ofensywni. Carstensen na lewej stronie defensywy w Lechu Poznań może być opcją nieco bardziej ofensywną. Dlatego jak widać Duńczyk wpisywał się idealnie w ten profil piłkarza, którego Kolejorz zimą poszukiwał. A do tego jest to opcja dosyć ekonomiczna. Lech Poznań teraz nie płaci za tego piłkarza żadnego odstępnego. Köln chce go odbudować, więc pewnie też pokrywa sporą część jego kontraktu, więc Lech Poznań na pół roku rozwiązuje swoje ewentualne problemy za dosyć niską cenę. Natomiast czy Carstensen zostanie w Lechu Poznań na dłużej? Myślę, że szanse są dosyć niskie. Przede wszystkim dlatego, że w tym wypożyczeniu nie ma zawartej opcji wykupu tego zawodnika, między innymi ze względu na to, jak podaje Sebastian Staszewski, Köln zażyczyło sobie kwoty na poziomie 2 milionów euro, przekraczającej nawet 2 miliony euro właśnie za tego zawodnika, jeśli chodzi o taką klauzulę, którą Lech mógłby wpisać do tego wypożyczenia. Tyle miałaby wynieść właśnie ta opcja wykupu tego piłkarza, no i Lech Poznań miał na to nie przystać. Oczywiście, jeśli Carstensen po prostu się nie sprawdzi, to pewnie Lech Poznań nie będzie chciał go wykupić, no i ten wróci do Köln. Natomiast w momencie, w którym by się sprawdził, no to Köln pewnie zażyczy sobie nawet więcej niż te 2 miliony euro. A czy Lech Poznań byłby w stanie spełnić takie wymagania finansowe? Mam spore wątpliwości, nawet jeśli Kolejorz zdobędzie Mistrzostwo Polski. Zresztą po wypowiedziach trenera Köln w mediach można odnieść takie wrażenie, że absolutnie tego piłkarza nie skreślił i trafia do Poznania po to, aby się odbudować. Także jest to trochę transfer niewiadoma. Z jednej strony świetnie spisywał się na duńskich boiskach, rozegrał też 23 mecze w Bundeslidze, z drugiej często przegrywał rywalizację, no i obecnie jest piłkarzem do odbudowy. Być może w Ekstraklasie, w której tempo gry jest zdecydowanie niższe niż w Bundeslidze, będzie grał nieco dokładniej, będzie miał nieco więcej czasu, aby się zastanowić, no i być może będzie miał Nieco mniejszy problem z powrotami, no bo był to jego mankament, gdy grał w Bundeslidze, do przodu zawsze był szybki, natomiast gdy miał wracać, to już niekoniecznie. Na papierze Rasmus Carstensen wygląda na solidne uzupełnienie składu, natomiast nie mam pewności, czy będzie intensywnie naciskał na Joela Pereira, czy też Michała Gurgula, natomiast też absolutnie bym go nie skreślał. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego transferu, jak wy oceniacie ten ruch Kolejorza, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Przypominam, jeśli będzie ich pod tym filmem 200, no to już jutro kolejny film na tym kanale, także zachęcam do zostawienia kciuka w górę. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia.